W cienkie słomki dmuchają wszystkie dzieci i niańki, nic innego nie robią, tylko bańki i bańki. Straż pożarna pompuje wodę z miejskiej sadzawki, lecą bańki pod niebo ze strażackiej sikawki. Dziecinny wierszyk i całkiem dorosła lekcja fizyki. Z roztworu mydła i gliceryny powstają trwałe mydlane błony. Spójrzcie na nie, a wyjawią tajemnicę świata fizyki. Najkrótsza linia łącząca dwa punkty. Mydlane bańki znają jednak odpowiedzi na pytania o wiele trudniejsze. Jaka jest najkrótsza droga między trzema punktami? W ten banalnie prosty sposób można wyznaczyć optymalne połączenia drogowe między trzema miastami. Zadanie, które zazwyczaj rozwiązują komputery. Te doświadczenia to coś więcej niż beztroska zabawa. To również dowód, że prawami przyrody rządzi matematyka. Na zwolnionym filmie tak zachowywałaby się drgająca metalowa membrana. A tak rozciągany aż do zerwania metalowy pręt. Mydlane bańki wcale nie muszą być okrągłe. Rozpięte na ramach pozwalają zajrzeć w niezwykły świat geometrii brył. Zobaczyć to, co dotychczas trzeba było sobie tylko wyobrażać. I wcale nie szkodzi, że po chwili cały ten świat tajemnic nauki pryśnie jak mydlana bańka.
Tak wielkiej to mi się chyba nie uda uzyskać, bo za duże są ruchy powietrza w studio. Ale widać, że w każdym razie ogromne latające bańki to nie jest tylko sztuka, której użył jeden z brytyjskich nauczycieli fizyki, ale to się daje robić. To od razu, żeby nie było wątpliwości, bo były listy na ten temat, ten film powtórzyliśmy. Jest to po prostu gliceryna, do której dodaje się kilka kropli detergentu. No i potężna rura i można w ten sposób próbować. Ale jednocześnie ten film jest wprowadzeniem do może takiego nie bardzo poważnego, przynajmniej na pozór tematu, bańki. Zjawisko fizyczne, które jak się okazuje, no ma Niesłychanie ogromne możliwości, chociażby dydaktyczne.
Możliwości ma ogromne, ale najważniejsza jest ocena tego zjawiska. Ocena narzuca się sama, jest poza takimi zabawami, jest to ocena negatywna. Otóż fakt, że bańki powietrza pojawiają się na przykład w przepływach cieczy, powodując, że ten przepływ jest niespokojny, jak to się mówi, turbulentny, jest zjawiskiem niekorzystnym. I jest tysiące, można znaleźć przykładów, kiedy właśnie z tego powodu są ogromne kłopoty z różnego rodzaju urządzeniami.
Bąbelki nie zawsze są użyteczne, potrafią też być groźne. Wysokoprężne silniki, znacznie wydajniejsze, a przy tym tańsze paliwo, ale silnik diesla ma swoją piętę achillesową. Gdy poziom paliwa w zbiorniku jest zbyt niski, do przewodów paliwowych dostają się bąbelki powietrza i nieszczęście gotowe. Jeden malutki bąbelek potrafi unieruchomić giganta. Najpowszechniejsza awaria ma prozaiczne wręcz wyjaśnienie. Wystarcza jeden, jedyny bąbelek powietrza, aby zablokować układ paliwowy silnika wysokoprężnego, a jedyny na bąbelki sposób to brudna i niewdzięczna robota, gruntowne czyszczenie całego układu zasilania paliwem. Kolejny zjazd na pobocze. Czyżby ta sama awaria? Tak, ale sposób podejścia do złośliwych bąbelków odmienny. Zanim paliwo dotrze do silnika, pompowane jest w tej ciężarówce do specjalnego zbiorniczka. Tu natomiast, uderzając o przegrodę, pozbywa się bąbelków. Powietrze zbiera się powyżej poziomu paliwa. Bąble nie przedostaną się dalej. No tak, ale gdy i zbiornik paliwa stanie się pusty? Wtedy również silnik nie wessie powietrza. Proste usprawnienie. Najpierw włączy się buczek w kabinie kierowcy. Pływak w zbiorniku ostrzega, że kończy się paliwo. Należy zatrzymać ciężarówkę. Ale uwaga, wyboje. Poziom paliwa może opaść tak, że odsłoni przewody. Powietrze nie przedostanie się dalej. Pływak wcześniej odcina dopływ paliwa. A teraz, gdy powietrze nie jest w stanie przedostać się do układu paliwowego, zadanie jest dziecinnie proste. Zamiast żmudnego czyszczenia wystarcza jedynie dolać kanister ropy. I ponownie paliwo zostaje przepompowane do dodatkowego zbiorniczka. Bąbelki gromadzą się u góry. Poziom paliwa wzrasta. Otwiera się zawór i silnik zaczyna pracować.
A wszystko dzięki pomysłowemu połączeniu zasady syfonu z odrobiną mechaniki płynów.
No tak, bąbelki w takim, w takiej ciężarówce, no to jest kłopot, ale to jeszcze nie jest niebezpieczne. Natomiast kiedy bąble powietrza pojawiają się w ogromnych kęsach stali, stali, to wtedy zaczynają się problemy, ponieważ yy, z takiej stali robi się no, rzeczy, które muszą mieć olbrzymią wytrzymałość. To, co mamy tutaj, to plaster właśnie pochodzący z przecięcia ogromnego takiego kęsa stalowego. I co się okazało, że w środku był bąbelek powietrza. To właśnie ta dziura. I teraz trzeba ogromnej techniki, elektroniki, żeby przed takimi zjawiskami się bronić. To, co tak cichutko tutaj pika, to jest sonda ultradźwiękowa, defektoskop ultradźwiękowy, pozwalający właśnie bez krojenia na plastry wykrywać tego typu wady. Kiedy w głębi nie ma żadnego defektu, dźwięk jest przerywany i na ekranie jest linia ciągła, ta po prawej, ta pionowa kreska po prawej stronie, która wskazuje, że wszystko jest w porządku. Przesuwamy sondę i słuchamy, co się będzie działo. Pojawia się dźwięk ciągły, a więc jest uszkodzenie. To właśnie echo od tej dziury. I zmiana oczywiście zapisu na ekranie monitora. Kiedy przechodzimy znowu w rejon, gdzie jest wszystko w porządku, dźwięk jest przerywany.
Wiesz, ja oczywiście jestem bardzo daleki od krytykowania tego typu urządzeń, no i potrzeby ich użycia, ale wydaje mi się, że nie można jednak bąbelków traktować tak bardzo po macoszemu, bo to wcale nieprawda, że one zawsze są nie, niekorzystne. No a choćby dobrze znany styropian albo spienione metale, prawda? Umiemy robić lżejsze odwody nowym.
No jest to, umiemy. Umiemy, ale jest to tylko wtedy korzystne, kiedy z założenia niejako umówimy się, że w materiale będą takie struktury, a nie inne. Natomiast to, co ja pokazywałem, to jest cały czas rozpaczliwa obrona człowieka przed takimi niekorzystnymi zjawiskami, przy czym nie tylko w technice. W biologii dzieje się to samo. No ta butelka, która przed tobą stoi, to jest świetny model tej sytuacji. Nie widać bąbelków gazu, ponieważ jest w niej wysokie ciśnienie. Wyobraź sobie teraz, że jest to model człowieka, który jest naczyniem pełnym krwi. I wyobraź sobie, że raptownie zmniejszymy ciśnienie i bądź uprzejmy otworzyć tę butelkę.
Ciekawe, ale i niebezpieczne zajęcie. Każde dziesięć metrów głębokości to jedna atmosfera więcej. W tym samym tempie wzrasta ciśnienie w naczyniach krwionośnych organizmu. Gdy zmniejszymy ciśnienie, krew zaczyna się burzyć, powstają bąbelki gazu, takie same jak we krwi nurków podczas nagłego wynurzenia. Niczym korek potrafią zaczopować żyły, przerwać dopływ życiodajnej krwi.
Nowy system ostrzegający przed chorobą kesonową w trakcie prób laboratoryjnych. Plastikowy model serca i woda imitująca krew. Gumowy przewód doprowadza symulacyjne bąbelki. I wreszcie sam detektor, sonda ultradźwiękowa, radar wykorzystujący niesłyszalne dźwięki. Wychylenie na monitorze pochodzi od ścianki akwarium. Kolejne sygnały to odbicia od przedniej i tylnej ściany modelu serca. Między nimi pojawić się może echo od powstających bąbelków. To nie jest tylko metoda obserwacji. Aparat sygnalizuje, że ciśnienie spada zbyt szybko, a co najważniejsze, sygnał nadchodzi wcześniej niż reakcja organizmu. Miniaturowa sonda to sposób
Ale metoda nie jest unikalna w chirurgii. Właśnie tego typu <clears throat> sondy, które mamy dzięki uprzejmości jednego z warszawskich szpitali. Ta służy co prawda nie do operacji wewnątrz mózgu, ale do tego, by ratować zablokowane naczynia krwionośne, na przykład tętnicę. Wprowadza się taką sondę do tętnicy, po czym z drugiej strony strzykawką wytwarza się bąbelek. I teraz przeciągając wzdłuż naczynia krwionośnego można usunąć to, co powodowało, że naczynie no, straciło prześwit. Jedna z takich sond, zwana sondą Fogarty'ego. Mogą być i inne. Na przykład taka sonda, w której bąbelka używa się do tego, by po wprowadzeniu do organizmu nie wyszła zbyt szybko, po prostu wzdłuż ścianek organizmu blokuje się ją tego typu bąbelki. No bądź jeszcze jeden, by nie nadużywać cierpliwości ludzi, no, stosowany w bardzo drastycznych przypadkach. To jest wtedy, kiedy tchawica człowieka przestaje funkcjonować normalnie i trzeba ją zastąpić sztucznym.
Trzeba zrobić tracheotomię.
Trzeba zrobić tracheotomię. I również po wprowadzeniu do organizmu unieruchamia się w organizmie takimi bąbelkami. Tu są aż dwa bąbelki, bo co jakiś czas, dokładnie co dobę, zmienia się yy, napompowanie, tak by nie powstawały odleżyny.
No metoda jest piękna i tutaj właściwie nie, nie można y, niczego złego powiedzieć, z tym wyjątkiem, że y, to jest taki no, szalenie y, wybrany przykład, kiedy my potrafimy panować nad zjawiskiem jednostkowym, to znaczy jednym bąbelkiem lub dwoma powietrza, które sami zresztą wytwarzamy.
No ale inżyniera, in, inżynieria zjawisk zwykle zaczyna się od panowania nad takimi pojedynczymi sprawami, ale to wcale nie znaczy, że nawet jeśli masz tych bąbelków ogromne ilości, to masz do czynienia ze zjawiskiem niekorzystnym, bo czasem jest to wręcz no, coś, co otwiera niemożliwe dotąd zastosowania, no choćby przy odzyskiwaniu metali.
Setki tysięcy ton odpadów, wśród nich wiele cennych surowców, papier, złom żelazny, tkaniny i kable. A przewody elektryczne to miedź, współczesne złoto. Odzysk wtórny w przypadku kabli jest jednak uciążliwy. Tradycyjne palenie izolacji z tworzyw sztucznych jest mało skuteczne i niezdrowe dla naszych płuc. Przy dzisiejszych wymogach ochrony środowiska takie traktowanie sprawy równoważne jest z barbarzyństwem. Problem leży więc w tym, jak wyłuskać miedziany drut z plastikowej otoczki. I tu odpowiedzią jest właśnie czyste powietrze, a konkretnie bąbelki. Każdy suchy materiał, gdy jest odpowiednio sproszkowany, może zachowywać się tak jak ciecz. Wystarczy tłoczyć od spodu powietrze pod odpowiednim ciśnieniem. Opiłki żelaza zachowują się zupełnie tak jak wrząca woda. Gdy wrzucimy kawałek metalu, tonie. Ale gdy obiektem będzie lekka piłeczka, zaczyna pływać. I właśnie ta idea przyświecała twórcom nowej technologii odzyskiwania miedzi ze zużytych kabli. Najpierw są one cięte na drobne kawałki, które maszyny rozdrabniają tak, że powstaje mieszanina metalu i tworzywa. A teraz wystarczy jedynie rozdzielić ciężką miedź i lekki plastik. Drobne opiłki żelaza zostają zmieszane z granulkami. W specjalnej rynnie przepływ powietrza upłynnia warstwę opiłków. Różnica ciężarów zaczyna być widoczna. Miedź tonie i opada na dno rynny, a izolacja zbiera się na powierzchni. Wszystko odbywa się w ruchu. Z rynny opada materiał na inny transporter i tu dzieli warstwę na pół. Dolna w jedną, a górna w drugą stronę. Silny elektromagnes wyciąga opiłki żelaza i mamy czyste składniki, osobno miedź i osobno tworzywa. Trzy tony czystej miedzi na godzinę. Bąbelki potrafią wszystko. Ba, może nawet za dużo. Ta łopatka turbiny parowej wykonana jest z bardzo wytrzymałej stali. Niestraszna jej korozja, wielkie ciśnienia, wysoka temperatura. Ale przed bąbelkami kapituluje. W każdej turbinie wodnej mamy setki łopatek. Gdy przepływ wody jest spokojny, nie dzieje się nic szczególnego, tak jak w tym modelu. Ale gdy staje się on burzliwy, pojawia się zjawisko zwane kawitacją. Znajdujące się w wodzie bąbelki powietrza pękają przy ściankach turbiny. Podciśnienie u dołu, czarny obszar. Implozja o sile granatu. Wyrywanie drobin metalu.
Najczęstsza przyczyna uszkodzeń śrub okrętowych związana jest właśnie z tym szkodliwym wpływem kawitacyjnych bąbelków. W Instytucie Maszyn Przepływowych w Gdańsku takie badania przejść musi każda śruba, oczywiście w odpowiednio pomniejszonej skali. Im mniej doskonała śruba, tym większy warkocz kawitacyjny pozostawia za sobą, a to oznacza krótki żywot łopatek. Podobne badania przeprowadzić można na stanowisku z wirującą tarczą. Zamocowane próbki wirują z szybkością kilku tysięcy obrotów na minutę, ale zniszczenia nie dokonuje woda zawarta w zbiorniku. To dzieło zapadających się bąbelków.
No i tu czarno na białym widzimy w tej chwili, co te zapadające się bąbelki potrafią zrobić z różnego rodzaju materiałami. To są próbki właśnie z takiego stanowiska testowego. W górnym rzędzie żeliwa. Widzimy potężne dziury wyrwane przez z pozoru no, <laughs> śmiesznie wyglądające bąbelki.
Może ci się przydać.
W trzecim rzędzie stal. W czwartym stale stopowe. No widać, że niemal żadne tworzywo, żaden materiał nie opiera się temu niszczącemu działaniu. No a jak to wygląda już z gotowym urządzeniem technicznym, to proszę bardzo, to jest wirnik turbiny. I te białe punkty to właśnie miejsca, które uległy kawitacji.
No, wbrew pozorom ja wcale nie mam kolejnej próbki skawitowanego materiału, ale argument ostateczny, który przemawia na korzyść bąbelków w ogóle. To jest dziwny materiał, przezroczysty, zwany granatem, wytworzony sztucznie. Jest to materiał o idealnej strukturze wewnętrznej. To oczywiście nic nie widać. Nic nie widać, jeśli nie patrzy się przy użyciu naukowych metod. Ale jeśli włożymy ten kawałeczek materiału pod mikroskop, który już pracuje w studio, i zajrzymy tak, jak zwykli patrzeć na, nie, na, na ten materiał naukowcy, zobaczymy przedziwny obrazek. Tak to właśnie wygląda pod powiększeniem kilkaset razy. Dziwna struktura, ale to nie znaczy, że w tym materiale rzeczywiście taka mozaika jest od początku. Dzięki użyciu światła spolaryzowanego tutaj odtwarzamy jakby strukturę magnetyczną materiału. Ciemniejsze miejsca, linie to miejsca o jednym kierunku namagnesowania, te jaśniejsze o przeciwnym. I teraz, jeśli zmieniać będziemy pole magnetyczne, w którym znajduje się próbka, obraz ożyje.
Coraz więcej jest tych miejsc o jednym określonym kierunku namagnesowania. Ale co najciekawsze, z tego typu linii można stworzyć obiekt, który jest no, tym, co stanowi temat naszego dzisiejszego programu, magnetycznym bąbelkiem. Jeszcze raz ruch. Te zdjęcia są zdjęciami zupełnie unikalnymi. Po prostu mają Państwo okazję po raz pierwszy na ekranach własnych y, telewizorów zobaczyć coś, co powstawało dotąd wyłącznie przy użyciu specjalnej techniki filmowej i nieczęsto było pokazywane. Magnetyczne bąbelki, takie obszary o przeciwnym niż cała reszta namagnesowaniu. Do czego to może służyć? Takie bąbelki mają minimalne rozmiary. W milimetrze kwadratowym można ich mieścić nawet tysiące i mogą to być jednostki informacji. Z tego względu, że udaje się przy pomocy zewnętrznych pól te bąbelki przeprowadzać przez cały materiał, a taki bąbelek to jest znak. W układzie zero-jedynkowym może być porcją, bitem informacji. I właśnie taki materiał może stanowić podstawę budowy przyszłych, bardzo szybkich i bardzo pojemnych komputerów. No a można oczywiście jeszcze dokonać innej zabawy. Może byśmy spróbowali odtworzyć obiekt, który fizycy nazywają w swoim żargonie psimi kościami. Struktura jeszcze się rusza. No, powstają coraz to nowe wzory. Tutaj widać, jak materiał reaguje błyskawicznie nawet na minimalne zmiany tego zewnętrznego czynnika, pola magnetycznego. Jeszcze raz zajrzyj, zajrzyjmy, co, co widać w próbce. I próba, próba poszukiwań. O właśnie, takie krótkie pałeczki, prawda? To są utwory złożone no, z więcej niż jedna domen cylindrycznych, bo tak, yy, taka jest prawdziwa nazwa tych tworów. Niezwykłe możliwości fizyki. Ten eksperyment możliwy jest w naszym studio dzięki uprzejmości y, grupy zajmującej się magnetyzmem w Instytucie Fizyki Polskiej Akademii Nauk. I oczywiście ten dziwny układ obserwowany przed chwilą, no to prowizoryczny, ale olbrzymiej klasy układ kamery telewizyjnej pracującej bez obiektywu i mikroskopu, który używa do analizy światła spolaryzowanego.
I ta droga, którą w dzisiejszym programie odbyliśmy od baniek mydlanych, które są tylko zabawką, do tak skomplikowanych rzeczy jak Domeny cylindryczne, które nawet, o których nawet fizycy nie bardzo jeszcze wiedzą, do czego mogą kiedyś w przyszłości służyć, stanowią tę klamrę dzisiejszego programu, klamrę tematu, który z pozoru był bardzo zwykły i wręcz banalny. Dziękujemy za uwagę. Do widzenia.